Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Tym razem będzie troszkę ma inny materiał. Dalej będzie to materiał o płycie głównej, o procesorach, jeszcze nie do końca o zasilaczach. Jeden z zasilaczy co prawda tutaj nam e, testuje, zobaczcie sobie. Zobaczycie jego test na I T Hardware, jest to Seasonic G X siedemset pięćdziesiąt, oczywiście serii Focus. E, wracając do naszego tematu przewodniego. Dzisiaj zobaczymy, e, czy Ryzen trzy tysiące sześćset z O C da sobie radę w połączeniu z płytą główną ASRock B czterysta pięćdziesiąt Pro cztery. Zapraszam. Teraz mały teścik dla jednego z widzów, który ostatnio zwrócił uwagę właśnie o odległość pirometra od sekcji zasilającej. Zobaczcie, ja sobie teraz będę przybliżał oraz oddalał pirometr od sekcji i zobaczcie, że temperatury są takie same, także pomiar jest jak najbardziej prawidłowy i nie ma w tym wypadku to większego znaczenia. Zobaczmy sobie od razu, jaki jest pobór prądu przez kabel E P S, który biegnie do zasilania procesora na płycie głównej. Jak widzimy, jest to siedem i pół ampera pod pełnym obciążeniem, także niewiele.
Jak widzieliście, płyta sobie bardzo świetnie poradziła. Sekcja zasilająca się nie przegrzewa. Jest to zaletą e, przede wszystkim chłodzenia, które na przykład w tym wypadku Fera trójka e, R G B, ale wystarczy także zwykła, bez żadnego podświetlenia, która kosztuje sto pięć do stu dwudziestu złotych, która już owiewa dodatkowo tą sekcję zasilającą, która całkiem ma fajne radiatory i jak widzieliście, ma tam nieco powyżej pięćdziesięciu stopni. Także temperatury jak najbardziej ok. Nie ma przegrzewania się sekcji, nie ma throttlingu. Procesor działał cały czas stabilnie w programie Lynx zero przecinek sześćdziesiąt cztery, także spokojnie sobie dawał radę i pod pełnym obciążeniem. Nawet po małym O C, no małym, nie małym, można jeszcze może tam troszkę trochę wyciągnąć, tak? Mamy cztery gigaherce przy napięciu jeden przecinek cztery wolta. Program pokazywał nieco mniej oraz siedem i pół ampera płynące przez przewód E P S. Jak widać, nie jest to dwadzieścia amper, jak to jest w trzy dziewięć trzy zero K. Także jak najbardziej ok, płyta się jak najbardziej sprawdza i kosztuje trzysta trzydzieści do trzystu pięćdziesięciu złotych. Po prostu bomba, jak za te pieniądze. Nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku. Niedługo będą kolejne fajne materiały, również z lutowania zasilacza, ale wcześniej musimy zrobić jego testy. Na razie.